Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Dzisiaj jest taki nietypowy odcinek, ponieważ to będzie cała bitwa, jedna bitwa, tak ciągiem, którą mi się udało przypadkiem nagrać, albo i nie przypadkiem. Podejrzewam, że tytuł już zdradza, co jest w tym odcinku, więc żeby nie przedłużać, lecimy oglądać.
No i jesteśmy w bitwie. Voice-overować będę Wam. Właśnie podjeżdżamy pod koło linii krzaczków po to, żeby nie stać w krzaczkach typowo, bo bałam się, że będą mnie blindować. I czekam sobie, czy ktoś mi zaświeci środek. Widać, że nikt nie zaświecił nikogo, ale nadal czekam. Rozglądam się, bo tutaj tam najczęściej ludzie stoją, więc pomyślałam, że może jakieś drzewko się przewróci, to sobie strzelę. I uznałam, a ciul, poleciało, może się udało. I tutaj też oczywiście musiałam, bo czemu nie? I teraz jeszcze tutaj w te krzaczki, bo tutaj też lubię stać. O, a tutaj chyba troszkę za wysoko poleciało. No i tak sobie tam, o, patrzę, że nic się nie dzieje takiego ciekawego. Pomyślałam, że może sobie pojadę do nich, ale patrzę, że o, jest, tutaj są. Przyjechał Churchill, więc strzelam w niego jak tylko najwięcej mogę. I od razu pojawiło się jeszcze KW1 i Skoda, więc strzelam. W ogóle nie trafiłam w tą Skodę, co chciałam trafić, ale ważne, że trafiłam. To jest najważniejsze. O, zobaczcie, jak ładnie. O. Oj, tutaj tylko uszkodzenie krytyczne, szkoda, szkoda. A tutaj jeszcze ta Skoda żyje. Nie trafiłam.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
O, i zniszczyłam. Hurra, pierwszy frag. O, od razu się pojawiło ich tutaj dużo, ale widzę, że Cromwell jest na horyzoncie, więc bierę go.
I na ten moment mam prawie 1300 damage'a. I już troszkę więcej.
Przeciwnik oberwał.
I ładnie znowu kolejny frag.
Zniszczony.
Cromwell zniszczony. I sobie znowu czekam i patrzę. Jadę wesprzeć tutaj naszych na górce. Ale tutaj patrzę, że jest okazja, żeby trafić M6. Bierę ją.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
I nie udało mi się fraga zaliczyć, a szkoda. Szkoda, szkoda, zawsze więcej expa. A tutaj patrzymy na typa, czy go widzę. O, i jest, widzę go, to no to strzelam. No jak to by inaczej.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
I znowu jeszcze raz. Może go zblindowałam. I uznałam, że więcej nie ma co strzelać, bo już pewnie zmienił pozycję. I na ten moment mam prawie 2000 damage'a. Czekam, może się pojawi gdzieś tutaj on, ale no nie wiem, nie wiem. O, pojawili się tam z tamtej strony, ale niestety tutaj z tej strony akurat ich nie widzę. Widzę, że tam sobie całkiem nieźle radzą. Więc uznałam, że może do tego Churchilla będę widzieć. Więc jadę i uderzam w murek, bo myślałam, że go da się zniszczyć, ale niespodzianka, nie da się go zniszczyć. Więc podjeżdżam z innej strony i patrzę, że o, jest widoczny. No to znowu strzelam.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
I znowu mi zabrali fraga spod nosa, ja nie wiem. Tacy koleżeńscy. I jadę im tutaj wspomóc na górkę. O, i tylko uszkodzenie krytyczne. Beznadzieja. Ale już go nie ma. Już zniszczyłam go właśnie w tym momencie. I teraz na tego typa chcę podjechać. O, o, o. I nie przebiłam go.
Nie zarysowaliśmy.
I dupka. Nie udało się. Ale to jeszcze nic straconego.
To musiał poczuć. To musiał poczuć.
Stoję i strzelam twardo. Nie ma co.
Masło.
O, i pomyślałam, że sobie zjadę. Trochę niekontrolowany zjazd, ale ważne, że zjechałam i się nie rozbiłam.
Przeciwnik oberwał!
No i frag zaliczony. Nie wiem, po co w sumie ja jadę w tą stronę, jak Baskotto jest w drugą stronę, ale no dobra, moja wola. Postanowiłam jednak wrócić jechać na bazę, bo chyba Baskotto jest w tamtym miejscu. I mam na ten moment 2900 damage'a, więc całkiem niezły wynik. Jak na mnie oczywiście. Już myślałam, że nie dojadę, ale niestety nasza PZ się wyrobiła. I teraz piszę tutaj do KW1, żeby dał mi strzelić raz, bo potrzebuję 3000 damage'a, żeby zaliczyć misję. I patrzcie, jaki koleżeński KW1, ponieważ nie strzelił, a ja sobie podjechałam i strzeliłam. I tak oto właśnie tym sposobem to jest koniec tego odcinka i koniec mojego voice-overa. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie subskrypcję i lajka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!